No a ja, mimo niekorzystnych warunków, postanowiłem zajrzeć do tego głuszyckiego kamieniołomu melafirów. Zobaczcie, jaka pogoda, ile śniegu. Dobrze, że chociaż słońce wyszło. To był główny powód mojej wizyty tutaj, bo gdyby nie to, że wyszło słoneczko, no to raczej bym się nie zdecydował na dojazd w te partie górskie. Sam podjazd dla mojego auta okazał się tutaj zbyt trudny, ale jakoś dałem rady. Dobra, idziemy zajrzeć w te górne partie. Pozostałości jakiejś podmurówki. Nie wiem, czy iść dalej. Ponoć ta droga prowadzi do samego kamieniołomu. Także zobaczymy tutaj na zakręcie. No i udało się. Dostałem się do tego wyrobiska. Widzę, że tam na górze jest jakieś zrównanie terenu. Prawdopodobnie jest tam jakiś placyk. No ale i tutaj na dole jest także jakiś podjazd. My spróbujemy się dostać tą stroną. Myślałem, że gdzieś tutaj będą jakieś odsłonięcia skalne, żeby troszkę popukać sobie w te kamyczki i ewentualnie sprawdzić, co w nich można by było znaleźć. No ale będę musiał to sprawdzić. Wszystko będzie zasypane tutaj śniegiem w tej okolicy.
No jak widzicie, nie byłem pierwszy.
Ktoś był tutaj przede mną. Mimo godzin porannych włóczą się już tutaj po tych terenach. No jest troszkę tych większych głazów tutaj porozrzucanych na lewo i prawo. No jak widzicie, kamieniołom jest dosyć sporych rozmiarów. Jest on także rozciągnięty po długości. Tam na górze Także mamy jakiś betonowy podest. Tak przypuszczam przynajmniej. Tak to wygląda z daleka. Nie wiem, czy wchodząc w te zaśnieżone partie gdzieś się zaraz nie zapadnę, no ale czego się nie robi dla nakręcenia materiału. No widoczki naprawdę są tutaj imponujące, jak i sam kamieniołom, który jest no naprawdę dużym wyrobiskiem. Dla przypomnienia powiem, że jest to kamieniołom melafirów, czyli późno paleozoicznych skał. Jest to ogólnikowa nazwa. Równie dobrze mogą to być jakieś trachity, trachy bazalty. Nigdy nie szukałem informacji, szczegółowej informacji na ten temat. Będąc no w Głuszycy, chciałem po prostu zwiedzić to miejsce, bo jak wiecie, interesuję się właśnie tego typu rzeczami. A przy okazji zasłyszałem też, że swojego czasu pozyskiwano tutaj jakiś niebieski minerał. Było to w latach świetności tego kamieniołomu, kiedy prowadzono tutaj jeszcze wydobycie. No ja przypuszczam, że mogły to być albo ametysty, albo agaty, bo jedynie te dwa minerały przychodzą mi na myśl, jeżeli chodzi właśnie o ten rodzaj skał. Obawiam się, że nie będzie możliwe dzisiaj zweryfikowanie tego, ale mimo wszystko jakaś wycieczka dzisiejszego dnia tutaj się jednak odbędzie. Mamy tutaj kolejne pogórnicze pozostałości po zarówno jakichś budynkach budowanych z cegieł, jak i elementy betonowe. Tutaj na dole na przykład przypuszczam, że jest podest z kruszarki. Tutaj jakiś kolejny większy. Jeszcze jeden. I kolejny. No przy takiej wielkości kamieniołomu no można się spodziewać właśnie jakichś takich większych zabudowań. No w tym miejscu bezsprzecznie stała kruszarka. Tutaj najprawdopodobniej był jakiś rodzaj nasypu z poprowadzonym mostkiem doprowadzającym do kruszarki materiał skalny. Być może kolejna, mniejsza kruszarka. No jest tych podestów tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, z pięć, sześć. Naliczyłem ich tutaj. Tutaj może jeszcze zademonstruję Wam sposób, w jaki powstawał i powstał ten beton. Zobaczcie. Całkiem grube, skruszone już fragmenty melafirów. Najczęściej są to dużo drobniejsze kamyczki, no przynajmniej kilkukrotnie. Zostało zalane to jakąś masą cementową, bo widać, że jest to bardzo piaszczyste. Miejscami zostało to powzmacniane jakimiś metalowymi elementami. Tych hałdek znajduje się tu także dosyć sporo. Materiał, który był albo dostarczany do dalszej obróbki, albo materiał, który już został skruszony w maszynach, które pracowały tutaj pełną parą. Tam kolejne jakieś fragmenty chyba betonowych zabudowań. A tutaj, może podejdę bliżej, żeby wam to pokazać, znajdują się schody, które prowadzą do tych górnych partii wyrobiska.
Zobaczcie. No jakoś nie mam ochoty i siły wspinać się dzisiaj na te górne części, górne partie. Także podążymy tutaj w prawą stronę. Spróbujemy podejść troszeczkę do tych ścian skalnych. No a tutaj jest usypany podjazd pod ten betonowy podest, właściwie na niego, z którego doprowadzono materiał do kruszarek. Ja spróbuję tutaj podejść do skraju, do skarpy, żeby wam pokazać widoczki, jakie rozpościerają się właśnie z tego miejsca. Spróbuję przejść gdzieś poza te drzewa. No chyba w tym miejscu skończy się wycieczka, bo nie widzę tu już nigdzie dalej drogi, która mogłaby mnie zaprowadzić albo na dół, albo do góry. No jest troszkę tego rumoszu skalnego na dole, też drobnego, w którym można by było pogrzebać, ale ze względu na to, że wszystko jest zakryte śniegiem, no nie pokuszę się o to. Jest po prostu zbyt niebezpiecznie, żeby próbować tam się dostać, chociaż tutaj jest praktycznie idealne miejsce, w którym można by było zejść na sam dół. No, powiem, że potężne wyrobisko. Nazywane kamykami. Ten staw też bodajże ma jakąś swoją nazwę, ale teraz już dokładnie nie pamiętam. Jest on często pokazywany przez różnych użytkowników internetu, różnych ludzi. Tam przypuszczam, że słyszycie, ścieka sobie bardzo fajnie woda, która wypełnia tutaj ten zbiornik. No i to, co widziałem wcześniej na górze, będzie chyba jednak jakimś betonowym elementem. Bardzo masywne skały o drobnoziarnistej strukturze, w której, tak szczerze mówiąc, ciężko jest dopatrzyć się jakichkolwiek minerałów.
Fajnie, że ktoś pozostawił tutaj przede mną ślady, bo przynajmniej wiem, gdzie mogę się poruszać, gdzie stawiać nogi, żeby po prostu nie wpaść w jakąś dziurę, czy zagłębienie, czy potknąć się o jakiś kamyk, czy nawet wpaść do wody, czy do błota. No jest tych kałuży pomarzniętych tutaj dosyć sporo. Tutaj jeszcze krótki rzut okiem na skały z tej części, jak i na sam staw. No nie ma za bardzo możliwości, żeby przyjrzeć się dokładniej tym skałom, ich strukturze, budowie i tak dalej. Tutaj akurat natrafiłem na taki troszkę już zwietrzały fragment, w których zachowały się tak jakby jakieś pustki pogazowe, w których mogłyby właśnie występować jakieś ciekawe minerały, jak chociażby chalcedon, agaty, kwarc. No ale nic się tutaj nie dopatrzyłem. Za to ktoś zostawił tutaj 2 lata temu, półtorej roku temu swoje podpisy. Na przykładzie tej skałki także widać, że miejscowo pojawiają się w niej właśnie te pustki pogazowe. Przypomnę, że są to skały pochodzenia wulkanicznego. Także jest to całkiem możliwe, że znajdywano właśnie w nich jakieś ciekawsze minerały. Chociaż nie znalazłem na ten temat żadnej pracy naukowej potwierdzającej wystąpienie czy agatów, czy kwarców.
Przypuszczam, że nawet gdyby pojawiały się tutaj takie minerały, to występowałyby one tylko w nielicznych miejscach, nie w obrębie całego kamieniołomu, ze względu na to, że większość skałek, które obejrzałem w różnych partiach wyrobiska, głównie na tych hałdkach, no nie pochodzą na pewno z jednego miejsca, z jednej ściany, tylko zostały tutaj dostarczone z różnych partii. No rzekomo trafiały się tutaj jakieś duże, naprawdę duże okazy. Tak jak wspomniałem, przyjeżdżała tutaj grupa studentów z Uniwersytetu Wrocławskiego, pewnie pod dowództwem jakiegoś profesora czy doktora geologii. No i postanowiłem jeszcze, że zejdę tutaj w te najniższe partie, żeby zobaczyć, jak to wygląda z tej strony. No także bardzo okazale i ciekawie. Fajna sprawa. Fajne wyrobisko. Szkoda tylko, że jest całe zaśnieżone. W tym miejscu mamy jakąś mineralizację, jakieś naskorupienie. Przypuszczam, że będzie to kwarc. I najprawdopodobniej będzie to po prostu taki fragment żyłki pojawiający się bardzo często w szczelinach, zwłaszcza w tych wąskich szczelinach. Tam bardzo często dochodzi właśnie do takich mineralizacji. Tutaj mamy coś świecącego na złoto, <laughs> ale będzie to na pewno jakaś farba dokładnie. Zobaczcie. Głuszyckie złoto.
A, ten głazik coś tutaj zakrywa. Zobaczcie, jest tutaj, no nawet nie zauważyłem, że weszłem na taki betonowy podest, betonową płytę. A tutaj na dole jest wlot do czegoś. No niestety to, co idzie zauważyć w środku, to same śmieci, butelki, puszki. No ale jakby nie patrzeć, jakieś zejście z metalowymi stopniami tutaj było. Dobra, ze względu na to, że zaczyna znowu sypać śnieg, będę się stąd zawijał. No i żegnał tą Głuszycę. Na razie, cześć wam. Zobaczcie, co się stało z pogodą. Te wszystkie szczyty górskie, pagórki i wzgórza, które tak ładnie były przed chwileczką widoczne, no w tej chwili są zakryte za mgłą powstałą na skutek śnieżycy, niewielkiej śnieżycy, która dopadła mnie znowu w Głuszycy.